dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Czołem, z tej strony Gronki, kanał Cosplay Campfire, a my zaczynamy już dwudzieste jubileuszowe wydanie wiadomości cosplayowych. No to startujemy. Zagranica. Nie odbędzie się COLOSSALCON, mimo wszelkich zapowiedzi, przesunięć terminów, a także szumnych po prostu obietnic, które miały tutaj miejsce, nie odbędzie się ten basenowy konwent. I oczywiście duża strata, e, duże rozczarowanie, szczególnie osób, które chciały się pobawić na tym e, niesamowitym konwencie, ale także dla osób, które później chciały zobaczyć te dosyć ciekawe cosplay music video z tej imprezy. I kontynuujemy konwenty, które się znowu nie odbędą. Nie odbędzie się również w Puerto Rico Comic Con. Comic Con, który odbywa się od niedawna w tym pięknym kraju. Niestety w tym roku ze względu na COVID dziewiętnaście nie ma możliwości się odbycia, przesunięte zostaje na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I ten sam los czeka Comic Con R S Brasil, który miał odbyć się już teraz w sierpniu. Niestety organizator poinformował, że nie ma takiej możliwości. Brazylia jest jednym z krajów, w którym epidemia rozpowszechniła się bardzo mocno. Także niestety organizator zrezygnował z organizacji tego konwentu. Ale za to, jeżeli macie ochotę na fajne wakacje z bardzo ładnymi widokami, jedzeniem, to zapraszam Was już dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego sierpnia do Kaohsiung, centrum konwentowego. I zgadliście, oczywiście mówimy tutaj o Comic World Taiwan. Ta impreza, która jest mocno powiązana zarówno z anime, mangą, ale także z cosplayem, odbędzie się i mamy nadzieję, że będziemy mogli zerknąć na konkurs cosplayowy, który ma być w tym roku emitowany na kanałach social mediowych. Jeszcze trzy dni macie na zgłaszanie się na Gamescom, na konkurs cosplayowy. Bardzo duży konkurs, bardzo fajne e, nagrody, także ja Was odsyłam na Gamescom do rejestracji. Pamiętajcie, trzeba mieć, e, trzeba mieć nagranie filmowe, trzeba mieć zdjęcia i już można startować w tym niesamowitym konkursie cosplayowym. Social media, aby nam troszeczkę Posu- osłodzić i posłodzić tutaj nasz los bezkonwentowy na kanale MineralBlu, autora wielu cosplay music video, a także relacji z konwentów amerykańskich i również pozaamerykańskich. Pojawiły się remiksy z konwentów i na pierwszy rzut poszedł oczywiście San Diego Comic Con. Zobaczycie sobie najlepsze kreacje z ostatnich kilku lat, które MineralBlu zmiksował w bardzo fajnym wideo, bardzo wam polecam. Ponownie pojawiamy się na kanale Odina Bota, gdzie to Odin pokazał, jak zrobić Dragon Fanga, czyli miecz Valkyrii z Avengersów. I jest to o tyle ciekawy tutorial, że pokazuje nowy rodzaj pianki Ewy, a także te nowe techniki, które są związane z robieniem bardzo cienkich czubków ostrzy właśnie z tego termoplastyku. Również polecam Wam, na kanale NEFFERITY pojawił się tutorial, jak zrobić średniego rozmiaru skrzydła, a tutorial jest o tyle ciekawy, że skrzydła zrobione są całkowicie z materiału i jest to oczywiście tutorial o szyciu. Tyle jeśli chodzi o przegląd social media. Lecimy z zagranicy prosto do naszego pięknego kraju. Poznań Games Arena. Już od jutra jest możliwość zgłaszania swoich propozycji, swoich występów i swoich ścieżek dźwiękowych na konkurs cosplayowy, który odbędzie się na tym poznańskim konwencie związanym z grami komputerowymi. Oczywiście organizatorką tego konkursu jest Shappy, która na swoich social mediach cały czas informuje i zachęca Was do brania udziału w tym właśnie konkursie cosplayowym. Ja Wam tylko powiem, że będzie grubo. A jeśli mówimy już o P G A, to oczywiście warto wspomnieć o Project League, czyli wiosce League of Legends, która się ma pojawić na tym, na tym konwencie, na tej imprezie. I tutaj prośba do Was o wsparcie, jeżeli chcecie naprawdę, żeby się pojawiło to w niesamowitej odsłonie, z niesamowitymi atrakcjami, także wbijajcie po prostu na portal zrzutkowy, którego adres i, i link będziecie mieli w opisie tego filmiku. Również wspierajcie takie inicjatywy jak sprzedaż biletów na Pyrkon, Pyrsklepik, a także sklepik Tsuru z fantastycznymi tutaj żywieniowymi artykułami, egzotycznymi naprawdę, ale także z gadżetami Tsuru. E, jeśli chodzi o Magnificon, pamiętajcie, że zapisy na cosplay były do dzisiaj, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć i ułamki sekund. Także jeżeli nie zdążyliście się zapisać, trudno, wspierajcie tych i bijcie brawo tym, którzy wystąpią, a pamiętajcie, że będą tam cztery konkursy cosplayowe, w tym dwie eliminacje na em, tutaj konkursy europejskie.
A wracając jeszcze do konkursu na P G A, wioski League of Legends, warto wspomnieć o wspólnym mianowniku, o osobie, dzięki której te, em, wszystkie, wszystkie inicjatywy mają mega kopniaka, dzięki którym, e, naprawdę ludzie, e, się łączą. Jest to osoba, która naprawdę pozytywnie wpływa na ich, na wszystkich. E, I jest to SHAPPI Workshop. A ja już lecę do SHAPPI, aby z nią porozmawiać tego pięknego poranka. Słuchajcie, w ten piękny, piękny poranek spotkałem tutaj wspaniałą osobę.
Przypadkiem.
<laughs> Zupełnie przypadkiem. Jak widzicie, to, widzicie, dźwiękowo nam też tu wszystko zaczyna pasować. Mimo wszystko postaramy się dla Was to nagrać.
No napis najdłużej.
SHAPPI.
To ja. Cześć.
I parę pytań do SHAPPI specjalnie dla Was na dwudzieste wydanie wiadomości cosplayowych.
Mm, tak, jakiś tu jubileusz ładny, brawo, brawo.
Tak, tak. E, SHAPPI, w Poznaniu jesteś.
Tak, nie da się ukryć za, <laughs> za naszym tłem.
I jak ci w tym Poznaniu jest? Jak, jak generalnie w stosunku do tego, jak byłaś w Krakowie? Jak się tu czujesz teraz po przeprowadzce?
Dobrze, wiesz co, no pytasz mnie w sumie miesiąc po tym, jak tu przyjechałam, więc jakby ciężko mi jeszcze powiedzieć na pewno, że jest super, ale czuję się fajnie, jest bardzo dużo fajnych cosplayerów, dużo osób, które właśnie mogę spotkać, pogadać, robić zdjęcia właśnie z fotografami, więc nie narzekam, jest bardzo fajnie.
Mhm. No właśnie. Okej. A powiedz mi jedną rzecz. Co teraz u ciebie w planach cosplayowych?
<laughs>
Co zamierzasz? Jakie kolejne cosplaye? Jakie... Powiem szczerze, że dosyć oczekuję tych cosplayów twoich nowych, nowych sesji.
Ja, ja, ja bym bardzo chciała te, te, te sesje robić, tylko w tym momencie nagle świat cosplayowy się obudził i mówi rób konkursy. I ja robię te konkursy. Więc na razie jestem bardzo zajęta w sumie organizacją konkursów dla was, żebyście wy właśnie swoje kostiumy robili, a moje prace na razie są troszeczkę odłożone, ale obiecuję, że wrócę.
No właśnie, a mówiąc o konkursach, to kilka dni temu właśnie ogłosiłaś na wszystkich kanałach, że pojawia się na P G A konkurs cosplay.
Mhm.
Jeżeli P G A się odbędzie, to będzie tam na pewno konkurs cosplay.
Mhm.
Wszyscy trzymamy kciuki, tak?
Słuchajcie, prawda jest taka, że jeżeli ktoś z góry powie, że wszystkie imprezy masowe są raczej zamknięte, to nic nie zrobimy, więc nic na siłę. Ale staramy się, pracujemy pod w tym momencie, żeby wszystko wyszło dobrze. A tam jest fajna aura.
Mamy niezłe to. <laughs> Mamy niezłe tło. E, a powiedz mi, e, co roku e, konkurs e, P G A jest coraz lepszy, coraz nowsze rzeczy są, tak, przy tym.
Mam nadzieję, staramy się.
E, w zeszłym roku była wspaniała strefa cosplayerów razem z różnymi projektami, różnymi rzeczami.
Mhm. Mhm.
Co w tym roku ciekawego?
Również będzie strefa, taka sama, mam nadzieję, że nawet nie, właśnie nie gorsza niż, niż w zeszłym roku. Również będziemy mieć trochę więcej sponsorów, także zapraszamy, słuchajcie, na warsztaty, na prelekcje, które tam się mają odbywać. Jak i również mają nową fajną rzecz, którą będzie wioska Project League, czyli wioska Ligo Lego, fanowska, ale naprawdę bardzo fajna.
Wow, właśnie my cały czas staramy się tutaj na Cosplay Campfire promować tą wioskę Project League.
Mm. Bardzo się cieszę.
E, Co możesz powiedzieć w ogóle o tej wiosce, bo z jakiejś zdradzić tajemnicę, jak duże to będzie, co tam będzie, bo tak na razie wszyscy mówią z krawkami, coś tam...
Mhm. Wiesz co, my też nie chcemy jakby robić um, wszystkiego rzucać od razu, ponieważ to P G A jest już troszkę czasu, więc chcemy też te, te informacje porcjować dla Was i trochę ten hype nakręcać. I przyznam również, że też no, czekamy na informacje, co się stanie, no, ponieważ taka sytuacja jest w Polsce, że nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć.
Hmm?
Ale ogólnie zakładamy, słuchajcie, wielkiego smoka Infernala na samym środku, będzie Nexus, mamy w ogóle kącik dla dzieciaków, żeby mogło się po prostu właśnie zająć sobą, zrobić właśnie jakieś fajne slajmy zamkowe, zrobić maskotki Poro, e, masa cosplayerów w ogóle, słuchajcie, z League of Legends.
Wow.
Teraz już bardzo fajne skórki, więc dużo osób właśnie przygotowuje te skórki, więc zobaczycie.
Okej.
Piękne kostiumy. E, co tam jeszcze mamy ciekawego, słuchajcie, no <laughs> z siebie, bo to na P G A, na P G A to ja prawie, że pracuję właśnie nad konkursem i strefą, także raczej, jeżeli będę jakiś cosplay, to raczej bardzo prosty, no bo też chcę być mobilna i móc się ruszać, ale cała moja ekipa będzie taka.
Ty w jakim kostiumie będziesz? <laughs> Nie będziesz, tak? Tak? Właśnie. Przewidujesz jakieś spotkania, taki meeting z swoimi fanami w ogóle na P G A?
Ojejku, przyznam szczerze, że na P G A to w sumie jestem wszędzie i nigdzie, więc bardzo ciężko mi złapać, ale najczęściej szukajcie na wiosce cosplayowej i jakby strefie cosplayowej, przepraszam, no bo tam będę w sumie przez większość, większość weekendów.
Więc słuchajcie, jeżeli chcecie spotkać e, Shappi na P G A już niedługo, właściwie to jest jeden chyba z pierwszych takich większych konwentów, który będzie.
Mhm. No niby jest jakiś mangowy, ale też nie wiem, jak on się odbędzie, zobaczymy.
Więc jeżeli chcecie spotkać Shappi na P G A, przyjedźcie koniecznie, wbijajcie do wioski League of Legends i również do wioski cosplayowej.
Mhm. Legends. Mhm. dziewiątego jedenastego października, Poznań.
Pamiętajcie. I oczywiście, jeżeli jesteście cosplayerami, macie super cosplay, albo nawet nie macie super cosplayów, bo tak twierdzicie, a my stwierdzimy, <laughs> że macie super, to przyjeżdżajcie, bierzcie udział w konkursie cosplayowym, do wygrania są naj...
Inaczej. Nie wiemy.
fantastyczne naprawdę nagrody. Wiem, bo brałem udział w zeszłym roku.
Oczywiście, to pan, pan nasz laureat, więc że słuchajcie, idźcie w kroki Gromkiego.
Także i polecam naprawdę wziąć udział. Shappi się wszystkimi doskonale zajmuje tam.
No dzięki.
Także ja bardzo Ci dziękuję tutaj za spotkanie, że wiem, że troszeczkę czasu musiałeś poświęcić.
Staramy się, żeby było fajnie. Dzięki. Nie no co ty, wszystko jest spoko. Ale właśnie fajnie, że do Poznania wpadliście, Poznań się rozrasta, więcej cosplayerów, chodźmy na weekend.
<laughs> Tak? Będzie i tak, i będziemy pewnie wpadali częściej, bo tutaj jest naprawdę bardzo fajna atmosfera e, i zrobi się tu pewnie jakieś takie może mini centrum, myślisz, cosplayowe w Poznaniu?
<laughs> Myślę, że już jest.
Już?
Już jest. Kraków się powoli zauważył właśnie się od, od ludzia, a tutaj się nagle sobie
Ojej. I do Wrocławia jest tylko dwie godziny i doskonałą trasą.
To prawda? Pociągi są wszędzie, także można wpadać.
No, też. Dziękuję bardzo. O! <clears throat> Dziękuję bardzo, Shappi, za, za ten wywiad. Eee, a my teraz przechodzimy do social mediów. A w social mediach polecam Wam serdecznie materiał, który pojawił się na Grzywa Art. A polecam go ze względu na to, że jest to oczywiście projekt Warhammerowy, Warhammer czterdzieści tysięcy Bolt Pistol, który, na którym pracował Grzywa również na streamach. Teraz możecie zobaczyć materiał na jego YouTubie. Wbijajcie.
Powróciła z zaświatów, z, normalnie z Nexusa Juleczka, która chwali się właśnie Progress Remix wideo ze swojej Leony. Także zapraszam Was serdecznie. Juleczka dawno się nie pojawiała, kończyła swój kostium na konkurs. Tu możecie zobaczyć częściowo, chociaż zajawkowo ten kostium jak wygląda. Oczywiście trzymamy za Juleczkę kciuki i tutaj odsyłamy Was do tego wideo. Link oczywiście macie na dole. A któż to wrócił do social mediów? Wrócił pewien człowiek. Pewien człowiek ośmiornica, Tentacle Creation, który wrócił po prostu jak to ośmiornica z całym pirackim po prostu tutaj zapleczem. Mianowicie na jego YouTubie pojawił się film, w którym pokazuje, jak zrobić świecąco, dymiąco, odlewaną, pozłacaną czachę Sea of Thieves, gry, którą pewnie nie znacie. A teraz oczywiście, jak to bywa w jubileuszowych wydaniach, mamy dla Was super fajnych cosplayerów, których oczywiście wszyscy lubimy. I na początek wbijamy z wizytą u cosplayerki wielu imion, wielu ksyw i wielu profili, a jest to oczywiście Norge, czy Norcz? Hmm. W każdym razie z Asgardian Fraud. Siemano, co u Ciebie?
No siema Gronki, witam wszystkich. Bardzo miło tu być, bardzo miło tu być. Co u mnie? Pandemia jak u każdego. A czy produktywna? Tak, właśnie skończyłam zamówienia na ten tydzień. Nie robię nic oprócz uszek. Chociaż nie, to nieprawda. Jak już strzepnę je z siebie i w końcu pójdę z nimi na pocztę. Yy, ostatnio robiłam yy, Woad Scout Queen, którą zaczęłam kilka lat temu. Jak każdy cosplayer ma takie projekty, yy, ale wróciłam do niej ostatnio. Stwierdziłam, że tak na szybkiego po prostu byle skończyć pewne elementy. Yy, ostatnio mam taką filozofię na to, żeby pokończyć stare stroje lub stare projekty, do których kiedyś miałam motywację i nie robić ich w całości, bo wtedy one nigdy nie powstaną, bądźmy szczerzy. Ale dokończyć je momentami, elementami, żeby chociaż można było zrobić jakieś jedno zdjęcie, czy może wariacja, nie do końca kostium, taki bardziej casualowy też zrobiony. Um, tutaj akurat od dawna miałam bazę pod to i kamyczek. No i teraz stwierdziłam, że to dokończę po prostu ćwicząc sobie różne techniki, dlatego jest to moja ulubiona technika, czyli um, pianka zalana <laughs> żywicą, nie, P V C z pianką zalana żywicą, ponieważ um, cosplayerzy kłócą się, czy lepiej jest używać Wikolu, czy lepiej jest e, używać Plastidipu, a wtedy przychodzę ja mówiąc, <laughs> kryjcie to żywicą. Um, bo po prostu jestem leniwa i nie trzeba jej szlifować, znaczy powinno się i trzeba, e, ale tak naprawdę jak nałożycie wystarczająco grubo i ono sobie tak spłynie, To jest na tyle gładka, że teoretycznie nie trzeba jej szlifować, więc na takie elementy to w sumie fajnie się sprawdza. Coś tak bardzo na szybkiego. No, peruka poszła w jedną noc. Pracuję jeszcze nad tym fantastycznym kociakiem, który aktualnie ma oczy z papieru. Może się ich pozbędziemy. Wyglądał niebo lepiej. Um, też strój planowano od dawna, ale ten akurat chcę skończyć w całości. E, pracowałam też nad e, tutaj Baronem z Narzeczonej dla kota, mój ulubiony film studia Ghibli. Ja to jest bardzo kontrowersyjna opinia, bo ten film jest strasznie głupi i absolutnie nie, nie zawiera takiej magii em, i mistycyzmu, którymi charakteryzuje się studio Ghibli, ale ja go po prostu lubię, bo jest o kotkach. Um, to był mój strój na eliminację, na który planowałam się wybierać ze, z koleżanką um, do Klary na Magnificonie, ale no po pierwsze są na Magnificonie w czasie pandemii, więc się nie wybieram, a po drugie nie wybieram się, bo w tym czasie um, mamy sesję zdjęciową, dosyć sporą sesję zdjęciową i to, co widzicie tu na podłodze lub czego nie widzicie, ale co na siebie wysypałam, to po części zamówienia, ale po części są to elementy a wykonane na dosyć dużą sesję grupową, na którą jestem bardzo podekscytowana, um, która będzie już niedługo. Jest, mogę tyle powiedzieć, że jest z bardzo popularnej gry i teraz wszyscy sobie pewnie myślą o jakichś asasynach, czy o jakichś takich fajnych, fajnych grach, w które ludzie pykają sobie wieczorami. Będziecie zdziwieni, jak się okaże, z jakiej to gry, e, ale <laughs> e, no nie jest to Call of Duty, nie jest to Call of Duty. A mam nadzieję, że uda mi się skończyć tego przystojniaka jakoś niedługo, bo też planowałam ten strój od dawna, ale udało mi się zrobić z nim cokolwiek więcej niż samą bazę, czyli te uszy, ten cały fiolet, co na nim jest, dopiero po kilku miesiącach, jak go zaczęłam. Um, więc głupio by było teraz, żeby znowu stał na półce przez kolejne kilka miesięcy, zanim coś z nim zrobię. Ale też no trudno jest mieć motywację, wszyscy się chyba zgodzimy, kiedy nie ma deadline'ów, a nie ma konwentów, to nie ma deadline'ów. I teoretycznie są sesje zdjęciowe, yy, ale też te deadline'y sesji zdjęciowych są tak naturalnie często przesuwane, kiedy nie ma z góry, na, takiego odgórnego deadline'u jakiegoś właśnie eventu, że chce się zrobić sesję zanim się pójdzie, zanim się zaprezentuje strój, no to teraz się go nie zaprezentuje, więc te deadline'y się tak troszeczkę rozpływają wszystkim, zauważyłam troszeczkę.
I nie ma w tym nic złego. Trzeba wszystko w swoim czasie i się nie stresować, aczkolwiek jest to troszeczkę koproduktywne. Um, więc ja zalecam wszystkim cosplayerom dawanie sobie deadline'ów. Umówcie się z jakąś swoją znajomą, z jakimś swoim znajomym na deadline stroju, który macie zamiar skończyć i jak go skończycie w tym czasie, to niech wam postawi kawę, albo lody, albo coś takiego i może będziecie mieć chociaż namiastkę motywacji na to, żeby mieć ten termin, którego się będziecie trzymać, bo wiem, że niektórzy tego potrzebują, tak jak ja na przykład. Więc czy mi się udało coś takiego? Umówić się ze znajomymi, żeby postawili mi kawę, jak skończę deadline? Tak. Czy dotrzymałam tego deadline'u? <laughs> Absolutnie nie. Ale miałam motywację, żeby pracować ku temu deadline'owi, więc tego wam wszystkim życzę. Um, może wypróbowania jakichś nowych technik, jak już jest to do roboty, jest lato, można wyjść na zewnątrz i czymś popsikać. Uważam to za fenomenalny pomysł. Um, także ja i... O, <laughs> wygląda strasznie śmiesznie teraz. Ja i Beerus się... Ale wygląda strasznie. A, no i na przykład teraz nabrałam motywacji, żeby w końcu zrobić mu te oczy. E, znaczy zrobiłam już mu oczy, ale są takie strasznie duże takie i wygląda, jakby był z anime. Jest z anime. Ale wygląda, jakby był ze źle narysowanego anime. Wybrnęłam. E, nie, nie, bo ja robię ten kostium, on jest z gry, ten akurat, ten jest z gry, ja nie robię cosplayów z anime, ten to, to jest z gry, z Dragon Balla na <clears throat> P S P. E, nie, no tak naprawdę oczywiście jest z anime. E, w ogóle mój ulubiony film Dragon Balla, polecam, bo jest w nim Beerus. Um, także życzę wam wszystkim dużo motywacji, a, której nam tutaj brak. E, no i trochę lodów, bo jest gorąco. Wypróbowania nowych technik. I możecie zajrzeć później, co u mnie za miesiąc i z przekorem stwierdzić, że w sumie to samo, co jak o tym mówię, bo pewnie nie ruszyłam się z żadnym projektem, bo wzięłam się za jakiś nowy. Ach, jak dobrze być cosplayerem. Miło było wszystkim powiedzieć wam. Dziękuję za darmową psychoterapię. Widzimy się kiedyś.
Dziękujemy Ci bardzo, Laura, za ten materiał. Serdecznie pozdrawiamy, ściskamy. A w tej chwili przeniesiemy się do jednego z większych piratów polskiej sceny propmakerowej, cosplayerowej. Człowieka, który rządzi oceanami w pewnych grach komputerowych i wrobieniem propów. Oto przed Wami Daniel z Tentacle Creations. Siemano, co u Ciebie, opie?
Cześć Gronki, dzięki za zaproszenie. Jestem tutaj dzisiaj gościnnie, bo w sumie chciałem się pochwalić rekwizytem, nad którym ostatnio bardzo długo pracowałem i cała moja energia, no może nie cała, ale dużo energii wpakowywałem w ten cudowny rekwizyt. Chciałem się pochwalić, że go skończyłem wreszcie. Jest to czacha Sea of Thieves. Świeci, dymi. Chyba widać ten dym, nie wiem. Widać raczej. Oj, widać, widać. No, dymi na pilota radiowego. Świeci R G B L E D y zaprogramowane przez Arduino. W sumie widać to Arduino, o, aż wyłączyłem. Jest Arduino, jest bateryjka, jest y, vape, który robi ten dym. Czyli taka mini dymiaka w środku jest. Chciałem się tym pochwalić głównie i też tym, że y, zrobiłem swój pierwszy filmik, y, gdzie gadam, gdzie opisuję, jak właśnie zrobiłem tą czachę. Ja sobie ją tu położę. Y, no i w sumie chciałem, żebyście sprawdzili sobie ten filmik, zobaczyli, czy wam się podoba. Ogólnie, jak mnie nie znacie, to sobie sprawdźcie moje social media, zobaczcie, co tam tworzę, pokazuję. Też takie coś z Sea of Thieves od jakiegoś czasu robię, ale to na przyszłość będzie. Na razie, na razie nie kończę tego. Chcę dopracować jeszcze inne czaszki, bo różne warianty robię, czyli takie, jak graliście, to wiecie, o co chodzi, ale no tam po prostu jest dużo takich różnych fikuśnych czaszek, świecących, dymiących, jakieś kryształy mają w środku i właśnie nad tym dalej pracuję. A to to jest opaska na oko. Ona będzie taka, tylko no jeszcze wymaga części z pianki do wycięcia i no na razie się za to nie zabieram, ale w przyszłości, w przyszłości. No i co? No i co się dzieje dużo jeszcze? Na przykład ostatnio też zrobiłem specjalnie pod tą czachę yy, maszynkę do odlewania, czyli rotocast, do rotocastingu, tak. Yy, nie trzeba umieć mówić też na filmikach, tak, tak. Yy, I dość dużo czasu mi ona zajęła i też spowolniła ten cały proces tworzenia tej czachy, ale pod koniec wreszcie zadziałało i w sensie wszystko działa i mogę Z łatwością odlewać bez machania rękami, jak to w, w rotocastingu zwykłym. Zobaczcie sobie tam w moim filmiku, tam jeszcze widać, jak rękami macham dwadzieścia minut. Oczywiście przyspieszono, tam nie widać, że dwadzieścia minut, ale w porównaniu do, do machania rękami, a maszynki, to maszynka z pięć minut sobie się kręci, kiedy ja mogę co innego robić, więc to jest fajna rzecz. Pokazuję tam, bo ona tam stoi za kamerą. Yy, ale jak nie widzieliście, to na social media moich są zdjęcia. Tu na przykład mam taki odlew, taki odlew surowy, przezroczysta żywica, tam półprzezroczysta, a z czegoś takiego no powstaje coś takiego. Co jeszcze? No poza tym no pandemia, pandemia, tak, tak. Pracuje się, nie zatrzymuje się, warsztat się rozwija. E, i w sumie tyle, no. Nie ma co tu gadać dziesięć minut, bo tu też inni muszą pogadać. Na przykład Gronki czy inni cosplayerzy. Co do strojów może jeszcze. Na razie żadnych nie planuję. Ostatni mój strój to rok temu skończyłem, czyli Hunter's Destiny. Na razie nie planuję, bo wolę się skupić na tych wszystkich rekwizytach, bo mnie to bardziej jara. Po prostu. No i co? No i dzięki w sumie za zaproszenie, Gronki. Trzymaj się. I, i tak. Trzymaj się, Gronki. Cześć.
Bardzo Ci dziękuję za ten materiał. Pirackie pozdrowienie, ho, ho, ho. Niech Ci papugi na ramieniach siadają. A teraz słuchajcie, do Was apel oczywiście, jeżeli Wy znacie jakichś fajnych cosplayerów, których chcielibyście tu zobaczyć, chcielibyście sami wziąć udział, e, pokazać się w wiadomościach cosplayowych, zapraszam Was serdecznie, e, nakręćcie materiał, dajcie znać, czy w komentarzach, czy na Facebooku, a pewnie coś się da z tym zrobić. E, pamiętajcie też o naszym Ko-fi. Ko-fi, Cosplay Campfire, oczywiście link macie na dole. Wspierajcie nas, zbieramy pieniążki na zapraszanie cosplayerów, na kręcenie materiałów wideo. I jeśli Wam podobał się ten materiał, wiadomości cosplayowe, dwudzieste już wiadomości cosplayowe, zapraszam Was do lajkowania, a także subskrypcji kanału, dajcie też dzwonek, by wiedzieć, kiedy wychodzą inne materiały. Pogoda! Będzie nadal gorąco, będzie nadal upalnie, więc uważajcie w ciężkich zbrojach na sesjach zdjęciowych, żebyście się nie odwodnili, nie poparzyli, ani nie pomdleli. I to tyle, jeżeli chodzi o pogodę. Ja Wam bardzo dziękuję. To było dwudzieste już wydanie Wiadomości Cosplayowych. Także trzymajcie się serdecznie. Serwus, z tej strony Gronki. Pa!